Nauczymy Was, jak się robi warkocza, używając do tego szalika.
Potrzebny Wam jest szalik em, z frędzlami i gumki. Pierwszy etap jest taki, że em, dzielimy na trzy i em, roz, e, wiążemy jedno za drugim. Jest to bardzo łatwe i nie zajmuje tak dużo e, czasu.
Nie zajmuj.
I mm, bardzo jest to przyjemne, bo fajnie nauczyć się wa- robić warkocza.
Robić warkocza.
Tak powinien wyglądać mniej więcej warkocz. Jak już zrobiliście tego warkocza, to nic innego nie pozostało jak związanie jego. Zachęcamy Was też do mm, zrobienia zdjęcia em, swoich warkoczy, które zrobiliście, bo będzie fajnie pooglądać, jak Wam to y, wyszło i ogólnie zachęcamy do tego, więc to tyle i pa!